Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Tartaria, ukryta historia cudzysłów światowych targów, tajemnice, techn- tajemnicze technologie poprzedniej cywilizacji, materiał z trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Serdecznie zapraszam. Świat był w przewrocie w czasie rewolucji amerykańskiej i francuskiej. Było to w tym samym czasie, kiedy w Paryżu odbywało, odbywała się Exposition Universale tysiąc siedemset osiemdziesiąty dziewiąty, pierwsze cudzysłów światowe targi. Pierwsze siedem wystaw światowych odbyły się w Paryżu od tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego do tysiąc osiemset dwudziestego siódmego roku. Nowy Jork przerwał pasę w, w tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku. Pierwszym cudzysłów World's Fair pomysł rozprzestrzenił się w U S A, a wkrótce nastąpi również, y, y, również Zjednoczone Królestwo i inne kraje. Pod powierzchnią te targi światowe były y, jak wielkie cudzysłów imprezy światowe, zwycięstwa nowych grup nad starymi monarchiami. Cuda starożytnego miasta mogły nagle zostać poka- pokazane światu w sytuacji kontrolowanej pod pozorem cudzysłów nowego wynalazku. W rzeczywistości te targi światowe były starożytnymi miastami, które były obsługiwane przez darmową technologię energetyczną, a nie szybko skonstruowane cudzysłów zestawy, jak to jest oficjalna narracja. Wiele iglisk starożytnych świątyń, pałaców, kościołów et cetera na całej planecie zostało użytych do okiełznania wolnej energii. Nikola Tesla nie, wymyśl, nie wymyślił nic nowego, tylko od nowa pracował i projektował odwieczne koncepcje, które istniały od zawsze w naszej historii. Urządzenia darmowej energii wracające do samego początku. Niektórzy twierdzą, że tajna podziemna broń energetyczna została użyta na początku dziewiętnastego wieku do stworzenia czegoś, co obecnie znane jest jako cudzysłów wydarzenie powodzi błotnej, które okaleczyło większość tatarskich twierdz starożytnych, rozpadających się imperium rozproszonych po całym świecie jako cudzysłów nowe gr-, gr-, grupos. Walczył o kontrolę. Y, cel tych nowych imperium przeszedł jeszcze dalej. Chcieli całkowicie wymazać starą, prawdziwą historię i my-, wymyślić nową narrację, którą mogliby całkowicie kontrolować, aby czuć się bezpiecznie przed cudzysłów przyszłymi zagrożeniami. Dlatego prawdziwym celem targów światowych było zniszczenie głównych architektonicznych cudów starożytnego świata, które potem były systematycznie niszczone. Kiedy Universale rozpoczęła się w Paryżu, została zbojkotowana przez wszystkie kraje, które nadal posiadały monarchię, ponieważ stanowił, stanowiło powstanie cudzysłów nowego systemu po sukcesie rewolucji francuskiej, a następnie powstanie Napoleona. Stara linia pochodząca od Merowingów, królów Francji, udała się do Ameryki potajemnie z chłopcem Delfinem. Nowi władcy wybrali stuletnią rocznicę burzenia Bastylii na rozpoczęcie światowych targów w Paryżu w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, a kilka lat później na Expo w tysiąc dziewięćsetnym roku celowo zniszczyli starożytne miasto. Dziś oficjalna narracja jest taka, że miasto przedstawione we wszystkich dowodach fotograficznych było po prostu cudzysłów zestawem, który został zdjęty. Według Wikipedii cudzysłów większość budynków znajdowała się na gruntach wojskowych lub parkach miejskich, a zostały zburzone krótko po zamknięciu ekspozycji. Najbardziej znanym ocalałym była wieża Eiffla, która została celowo zbudowana na ziemi należącej do miasta Paryża, aby uniknąć wyburzenia. Z pierwszej wystawy powszechnej, Wielka Wystawa y, Dzieł Przemysłu Wszystkich Narodów, Londyn, tysiąc osiemset pięćdziesiąty pierwszy rok. Rządzący zdali sobie sprawę, że kwestią technologiczną ut-, ut-, utknął polityczny pokaz, z którego szkoda byłoby nie skorzystać. Demonstrując swoją wiedzę przemysłową, kraj gospodarz wystawy o-, oznacza swój postęp i wyższość nad innymi europejskimi mocarstwami, które następnie panują nad światem. Mając to na uwadze, Francja, Francja wielokrotnie organizuje wystawę powszechną, jak w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć, tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem i siedemdziesiąt osiem. Jules Ferry, prezes zarządu w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy do tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć, postanawia wzmocnić, y, pomysł nowej wystawy powszechnej we Francji. ósmego listopada tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku podpisał dekret oficjalnie ustanawiający powstanie wystawy powszechnej w Paryżu od piątego maja ty-, do trzydziestego pierwszego października tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wybrany rok nie był niewinny, gdyż symbolizował stulecie rewolucji francuskiej. To w U S A zrodził się pomysł trzystumetrowej wieży na targach światowych w Filadelfii w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku. Amerykańscy inżynierowie Clark i Reeves Wyobrazili sobie projekt cylindrycznego pylonu o średnicy dziewięciu metrów, utrzymanego przez metalowe liny, zakotwiczony na okrągłej podstawie o średnicy czterdziestu pięciu metrów, o całkowitej wysokości tysiąc stóp, około trzysta metrów. Z powodu tego finansowania projekt ten nie ujrzał światła dziennego, ale został opisany we Francji w dzienniku Natura. W oparciu o pomysł przedstawiony w U S A żelaznej cudzysłów wieży słonecznej oświetlającej Paryż, francuski inżynier, inżynier Sabat i, i architekt Jules Bordies, który stał na, za pa, Palais de Trocadero na powszechnej wystawie z tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku, wymyślił profesjonalny projekt, y, y, cudzysłów wieżowiec latarnia morska w granicy wysokości trzystu metrów. Ta wieża konstrukcyjna z wieżą Gustav Eiffel, Eiffel zna, zna, zna kilka wersji, ale nigdy nie została zbudowana. Spośród zbudowanych projektów najbardziej wykonalny był projekt Clark i, i, i Reevesa. Eiffelowi pozostało zbudowanie pierwszej wieży z tych proporcji. Przed ponownym uruchomieniem w tysiąc siedemsetnym roku wieża Eiffla została zniszczona. Jak się nazywała w tamtych czasach, dostarczała całemu światu, całemu miastu energii, a także dobrego samopoczucia, zdrowia i duchowego spokoju. Wieża reprezentuje antenę do zbierania elektryczności z eteru, ale oni zmienili jej kształt i strukturę, aby to ukryć. Odkąd tworzyło się nowe społeczeństwo, bardziej ignoranckie, pełne rozproszeń, chore, zajęte jak baterie, by żyć jak niewolnicy. Wiele budynków i wież z tamtych czasów zostało zamieni-, zmie-, zmienionych po resecie. Powiedziano ci, że w mieście Chicago odbywała się kiedyś światowa wystawa kolumbijska, aby publicznie uczcić odkrycie Ameryki przez Kolumba. Był rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty trzeci i trwała już wielka panika gospodarcza. Około dwadzieścia siedem milionów ludzi, liczba równa połowie całej populacji U S A, przybyło z całego świata, aby zobaczyć dwieście nowo wzniesionych budynków na sześćset, na sześćset akrach zrekultywowanych bagien, z których wszystkie powstały w ciągu dwóch lat od początkowe, początkowego planowania.
W ciągu zaledwie sześciu miesięcy Amerykanie dowiedzieli się o ruchomych chodnikach, lampach fosforyzujących Cracker Jack, Jajki, Fruit Gum, Quaker Oats Cream of Wheat, posiekanej pszenicy, hamburgerze i sugestywnym tańcu brzucha znanym jako Huczy Kuczy. Pierwszy diabelski młyn zbudowany przez jakiegoś faceta o imieniu Ferris miał swoją światową premierę. Jeden z najczęściej odwiedzanych eksponatów dotyczył Nikoli Tesli i elektryczności, a ponieważ Buffalo Bill Cody nie został zaproszony, ale nie, ale nie mógł być gorszy, zorganizował swój Buffalo Bill's Wild West Show na obrzeżach targu, targów. Wśród odwiedzających był autor książek dla dzieci i teo, teozof L. Frank Baum, który wykorzystał cud inżynierii jako inspirację dla swojego przyszłego szmaragdowego miasta, miasta. Ale prawdopodobnie już wiesz, już to wiesz, zro, zrobił swoje badania. Z czułością spojrzałeś na coś, co jest reklamowane jako cudzysłów chwila w czasie. Być może jesteś zamkniętym y, hobbystą bud- budowlanym, a jego neoklasyczny styl architektoniczny przyciągnął twoje nostalgiczne spojrzenie. Z drugiej strony może chodzisz o, y, chodzisz o bezużyteczne fakty związane z imprezą, więc następnym razem, gdy ktoś będzie moralnie oburzony na wzmiankę o zdjęciach tańca na rurze z mamą i mną, możesz sarkastycznie zażartować, że osoba, która jako pierwsza uczyła kiczowatego dziwactwa, była kobietą o nazwie Ma- Mały Egipt. Albo po prostu na, naprawdę interesują cię diabelskie koła. Postaraj się nie wzdychać jak, e, tak ciężko, by zapa- zaparować ekran komputera, kiedy powiem ci, że, że nie wierzę w targi światowe w Chicago z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. To była mistyfikacja. Oficjalna historia jest, że Wielki White City został zbudowany zbliżona do zestawu, fi- zestawu filmowego. Wiesz, że, wiesz, nie schodź ze sceny, bo potkniesz się o wiadro i wpadniesz w, w, w krokwie. Fasady nie zostały wykonane z kamienia, jak nam powiedziano, ale z mieszanki tynku, cementu i włókna juntowego zwanego kijem, które następnie pomalowano na biało, aby nadać chicagowskiemu Camelotowi blask. Najwyraźniej dwadzieścia siedem milionów ludzi pokazało granice, poka- pokonało granicę łodzią, buggy i pociągiem i skierowało się do Chicago, a nie do Nowego Jorku, Paryża czy Rzymu, aby zachwycić się neoklasycznym miastem zbudowanym z kleju i patyk, patyczków do lodów, ale został zmuszony do popatrz jak prawdziwa. Oczekuje się, że będziemy wierzyć, że deweloperzy i wystawcy spędzili dwa lata na budowaniu i zainwestowaniu miliony dolców, które następnie odwrócili i odwróciliby i zniszczyli. A ponadto mówią nam, że plany zostały narysowane, aby wykończyć fasady z marmuru po zakończeniu targów, a wystawcy pojechali do dom, domów z kolej, koleją Reading, co, ale co ważniejsze, plany te zostały porzucone w lipcu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, kiedy mieszkańcy Chicago obserwowali, jak miasto jest niszczone w czarującym y, ogniu. Nie ma absolutnie żadnych niebieskich nadruków, dokumentacja jest cienka, z wyjątkiem kilku chałup z, lo- z lodowiska przypominających rekwizyty. Nikt niczego nie budował. I możemy od razu zrezygnować z mitu Kolumba. Bez wątpienia byłeś karmiony łyżką tej samej y, syropowatej opowieści o śmiałych wyczynach Kolumba w poszukiwaniu indyjskich szlaków handlowych, co reszta znasz. Ksiądz i geograf Giovanni Botero opisał w y, swojej książce cudzysłów Le Brevettini Universali, po raz pierwszy opublikowana w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, że Wikingowie przybyli do Nowego Świata setki lat przed tym, zanim Hiszpanie kiedykolwiek pomyśleli o odbyciu tej podróży. Watykan wiedział wszystko o Nowej Atlantydzie, a to tylko wierzchołek góry lodowej. Wiedząc, w jaki sposób elitom udało się zorganizować wystawę kolumbijską w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku, dwadzieścia lat po tym, jak krowa pani O'Leary przewróciła lampę i wysłała Chicago z dymem. Więcej o niej za chwilę, a jednak nadal zorganiz- zorganizowała imprezę, która zapewniła przybycie milionów ludzi na podstawie bezwstydnej propagandy, powinno sprawić, że każdy zaryzykuje skręcenie karku dla lepszego spojrzenia z boku. Oba pożary zostały zaaranżowane. Szczególnie interesujące dla narracji targów światowych jest legendarne, mityczne miasto Camelot, Chiliga, które nieustannie pojawiło się na wczes-, wczesnych nowych mapach świata. Pojawił się nawet w książce Botero, pomimo doniesień, że sama Ziemia nie została odpowiednio zbadana zgodnie z oficjalną narracją.
I, mm, hmm. Istnieje szansa, że kliknąłeś ten artykuł, mając nadzieję, że tam nie, nie pójdę. Tatar, tata, ta, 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 Tartaria to wielkie imperium, o którym wspomniano w starożytności i które zmonopolizowało mapy Azji. Ale od tego czasu zostało wymazane z istnienia. Postaraj się nie przewracać oczami tak mocno, żeby pęka, pęknąć czaszkę, kiedy szybko dodaję, a potem odrywam się od sceny jak jeden z marmuru, maruderów, a że nie wierzę w rewolucję bolszewicką. W każdym razie centralnym punktem jar- jarmarku była tak zwana Statua Republiki. W lewej ręce trzymała symbol wolności i rewolucji wśród zwykłych ludzi, czapkę frygijską, w prawej ręce gryf na kuli. Posąg Republiki spłonął doszczętnie, wszystko zostało zniszczone. Cokolwiek wydarzyło się w połowie osiemnastego wieku. Powodzie błotne, reset człowieka prawdopodobnie ma coś wspólnego z sierocicymi pociągami, które przywiozły na środkowy zachód setki tysięcy dzieci z miast takich jak Nowy Jork. Dorośli, którzy spoglądali wstecz na swoje dzieciństwo i naciskani na oficjalną narrację głównego nurtu, również nękani byli sprzecznymi wspomnieniami. Targi światowe w Chicago zakończyły się dwudziestego ósmego października, zaledwie sześć miesięcy po otwarciu i dwa dni przed planowanym zamknięciem wystawy, kiedy burmistrz Chicago Carter Harrison senior został zastrzelony przez aktora grającego rolę niezadowolonego i pozbawionego prawa wyborcy, który najwyraźniej wierzył, że burmistrzowi należy się mu nominacja polityczna. To po tym, jak John Schofield ogłosił, że niemiecka artyleria i broń Krupp wystawione na pokaz, których wystawienie kosztowało milion dolców, cudzysłów największymi rozjemcami na świecie. Jeśli światowe targi w Chicago były w jakikolwiek, jakikolwiek sposób prekursorem parków rozrywki Disney, Disney, Disneyland i Walt Disney World, to nie zawiodły. Na koniec mała ciekawostka. Diabelski młyn z targów światowych w Chicago w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Każdy z trzydziestu sześciu samochodów mieścił sześćdziesiąt osób, co daje w sumie dwa tysiące sto sześćdziesiąt pasażerów. Co, co powiedziałby przeciętny cudzysłów Janusz? Panie dziś już tak nie budują, czyli coś takiego. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zo.